Kępińskie Forum Społeczno-Gospodarcze podczas walnego zebrania sprawozdawczego podsumowało mijającą kadencję samorządową. W trakcie zebrania dwóch radnych wystąpiło z szeregów ugrupowania. Walne zebranie sprawozdawcze Forum Społeczno-Gospodarczego rozpoczęło się od złożenia rezygnacji z członkostwa dwóch radnych Rady Miejskiej w Kępnie. Z forum wystąpiła radna Krystyna Możnarowska oraz radny i zarazem wiceprzewodniczący Rady Eugeniusz Przybył. Złożenie pisemnych rezygnacji z członkostwa forum nie było zaskoczeniem. Wcześniej bowiem radni wystąpili z klubu radnych forum. Po kurtuazyjnych podziękowaniach radni opuścili zebranie. W kolejnej części obrad przewodniczący forum Krzysztof Dąbrowski przedstawił sprawozdanie z działalności stowarzyszenia.
Forum Społeczno-Gospodarcze nadal odczuwa duży bagaż na plecach tych zobowiązań, jakie daliśmy mieszkańcom i wyborcom w kadencji 2010 roku. Myślę, że wiele z tych punktów zostało już zrealizowane. Mamy wiele nowych członków, którzy wstąpili do naszego stowarzyszenia i razem z nami działają. Myślę, że to, co robimy i w Radzie Miejskiej, i w Radzie Powiatu, daje efekty i mieszkańcy o tym nie tylko gminy Kępno, ale także powiatu słyszą i widzą, co się dzieje w tych właśnie działaniach naszego stowarzyszenia.
W Radzie Miejskiej pozostały tylko dwa kluby. Jednym z nich jest Klub Radnych Forum, który wspólnie tworzą koalicyjni radni.
Koalicja funkcjonuje cały czas. My spotykamy się, rozmawiamy cały czas o sprawach społeczno-gospodarczych, bo one są najważniejsze. Natomiast coś tam delikatnie zostało naruszone, jedno z ogniw. Ale myślę, że czas pokaże i wszystko w jakiś sposób w przyszłości wróci do normy. Zresztą to decydują o tym też wyborcy, ponieważ uzyskanie odpowiedniej liczby mandatów radnych będzie decydowało o stworzeniu przyszłej koalicji.
Stowarzyszenie przygotowuje się do jesiennych wyborów. Od ich wyników zależy pozycja forum i dalsze rozmowy koalicyjne, czego nie ukrywał przewodniczący.
Cały czas trwają rozmowy. Oczywiście myślimy o tym, aby z naszych szeregów lub sympatyk naszego stowarzyszenia był kandydatem na burmistrza. I myślę, że konwencja we wrześniu, która się odbędzie, zaprezentuje naszego kandydata z ramienia Powiatowego Forum Społeczno-Gospodarczego na fotel burmistrza miasta i gminy w Kępnie.
Przewodniczący na pytanie, czy będzie ubiegał się o fotel burmistrza, z uśmiechem odpowiedział wymijająco.
O tym zdecydują członkowie forum. Ja na razie nie mogę powiedzieć ani nie, ani tak, ale to mówię, jeszcze mamy troszkę czasu. Myślę, że we wrześniu wszystko się rozstrzygnie.
Kolejno do początku obrad będzie sprawozdanie z działalności stowarzyszenia.